Nie ma czasu na gadkę. Albo podnosisz, albo odpadasz. T W G zawsze do końca.
Lecę na serię, barki jak zbroja, triceps jak skała, nogi jak wojna, brzuch wypalony jak piec hutnika. Nie ma pauzy, nie ma wyjścia. Każdy kilogram to siła i czysta ambicja. Ściskam sztangę, łamię wymówki. Na pompie, na pompie! Barki, nogi, triceps, brzuch, jak bomby! Na pompie, na pompie! T W G kładzie ciężar, nie kładzie rąk.
Powtórka, powtórka, powtórka. Mega, mega energetycznie.
Zakładam ciężar jak kamizelkę, każda kropla potu to moja klęska i zemsta. Uderzam seriami, nie czekam na cud, sam buduję siebie z potu, łez i trudu. Barki płoną, nogi krzyczą, triceps puchnie. Tego nie kupisz, tego nie ściągniesz. T W G. Na pompie, na pompie, barki, nogi, triceps, brzuch, jak bomby. Na pompie, na pompie. T W G kładzie ciężar, nie kładzie rąk.
Powtórka.
Powtórka.
Polska z podbiciem tempa przy ostatnim powtórzeniu. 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 I tak codziennie, bo T W G nie pyta, czy boli. T W G pyta, ile jeszcze zniesiesz. I tak codziennie, bo T W G nie pyta, czy boli. T W G pyta, ile jeszcze zniesiesz.
Na pompie, na pompie, barki, nogi, triceps, brzuch, jak bomby. Na pompie, na pompie. T W G kładzie ciężar, nie kładzie rąk.
Powtórka, powtórka. Powtórka, powtórka. Powtórka, powtórka. Powtórka, powtórka. Podbiciem tempa przy ostatnim powtórzeniu.
Na pompie, na pompie, na pompie, na barki, nogi, triceps, brzuch, jak bomby, jak bomby. Na pompie, na pompie, na pompie. T W G kładzie ciężar, nie kładzie rąk. Powtórka, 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 powtórka.